Tak nam tutaj kominek dogrzewa. Tutaj superowa playlista zdobyta w Portugalii. Władysław sobie gra. Władziuś, zagramy jeszcze w piłkarzyki, co? Dobra. Koń z Bolęcina już na ścianie. A tu się dzieją magie szparagowe.
Trochę oliwy i trochę masła.
Trochę oliwy, trochę masła klarowanego.
I palce będą teraz śmierdzieć czosnkiem.
Spoko. Czosnek jest spoko. Maroko.
No.
Szparagi przed chwilą Barbara, chciałem powiedzieć umyliśmy, bo to by było tak samo jak rodziliśmy trójkę dzieci. Barbara umyła. Odsączamy tutaj w ręcznik niepapierowy.
No, ja to podrzucę. Czy ścierka, czy ręcznik.
To mi się podoba.
Ale...
Wychodzi sobie glizda z jabłka najedzona.
<laughs> To jest taka oldschoolowa ścierka.
Wiem, wiem. Ta ścierka już myślę sporo widziała, przyjęła i w wielu potrawach pomogła. A kiedy będzie czosnek?
Teraz, w sumie teraz można by go też
Co?
pokroić, nie?
Mhm.
Ale pachnie od razu.
No, ale ekstra.
Bosko.
Ło.
I teraz jeszcze te papryczki by tu wjechały też, no pięknie by było.
No.
No ale już nie ma tematu. Ja muszę mojej mamie.
No. Co?
Żałuję, że jej nie zamówiłam teraz, bo pamiętam, że kiedyś próbowałyśmy, jak jeszcze nie wiedziałam, jak przygotowywać szparagi. Kiedyś pamiętam, że kupiłyśmy z moją mamą tak próbę.
Mhm.
Spróbujemy, może jakoś to zjemy. Ugotowałyśmy.
No. I nie były takie jak trzeba?
I one były takie bez jakiegoś wow.
Gotowane?
No takie ugotowane zrobiłyśmy wtedy.
Ale takie przyparzone, czy to się gotuje?
Gotuje się to parę minut dosłownie.
Mhm.
To tam nie chodzi o to, czy one są ugotowane, czy nie, no bo to ugotowane szparagi trochę jak fasolka, wiesz,
Mhm.
szparagowa.
I to nie powinno być przykryte waśle, żeby się tak fajnie...
No nie, raczej.
Nie. Nie, no luz przecież.
No i tak pomyślałam właśnie, że powinnam mojej mamie...
Że możesz kupić mamie, tak. Albo zaprosić mamę najpierw tutaj na...
Nie jestem pewna, czy ją to jakoś tam zachwyci, ale żeby może zrobiła je inaczej.
Ej, no gdzie ty to wywalasz? Przecież coś takiego to dawaj na patelnię.
Nie, to jest takie... To jest taka błonka jest.
Aha, wiem. Ta błonka, dobra. Alright.
Zrobię to wykałaczką, bo śmierdzi, to musiała. Czekaj.
No.
Ale jeszcze ostatnio widziałam fajny przepis na szparagi.
Za dużo masz chyba, nie? Wow! Ale wali.
Dobrze jest. Ugotowane szparagi, upieczone ziemniaki.
No. I jajko.
Co tam było jeszcze?
No jajko.
Znalazłabym ten przepis. Nie, chyba nie jajko.
Sadzone jajko, nie? Ja bym to widział tak.
Nie. To była taka sałatka, wiesz?
A.
Upieczone, fajne, takie chrupiące ziemniaki, ugotowane te szparagi, jakiś taki sos śmietanowy. Nie pamiętam, muszę znaleźć ten przepis, bo fajny był.
Takie smażenie to aż miło, nie? Jak się rozchodzi po domu.
No, jak pachnie.
Tak. I wszystkie od razu? Cała seria idzie?
Tak, wiesz, ja jestem leniwa i nie.
Wiem. To dlatego się chyba lubimy. Rozumiemy, chciałem powiedzieć. Jak chcesz, to ja je mogę teraz tutaj wymieniać.
Tak? Nie?
No. No ma się tą rękę, no pracowało się w gastronomii dobrych parę lat, więc coś tam o gotowaniu wiem, prawda? No nie?
No. No i pięknie. A zaraz jeszcze. No ja wiem, ten czosnek tutaj trochę jest przypieczony. Ale w sumie nikt go nie będzie jadł. Ma tylko dać aromat. I jeszcze do tego sprawdzę, czy mam.
Co?
Ser. Mamy tak. Parmigiano Reggiano.
Bomba.
Ale gdzieś miałam jeszcze taki sypki. Wiesz co? Sypki
Wiem, taki pyłek.
taki pyłek, no.
A to mogliśmy to zeżreć już.
Ale mogliśmy to chyba zjeść. No tak jest, że się przywozi z Włoch właśnie i dlatego, kochanie, byłoby bosko.
No właśnie. Pojechać do Włoch samochodem, wiem, wiem.
Albo kamperem.
O, kamperem. No właśnie, właśnie. Trzeba poruszyć ten temat.
To ja bym chyba już im dała spokój. Żeby były takie elastyczne. Co myślisz?
Ja bym chyba spróbował. Czy nie?
No proszę bardzo.
Hmm?
Dla mnie na pewno będą dobre, no ale możesz spróbować. Spróbować?
Czekaj, czekaj. Bo próbuję zrobić fotkę, no. Mhm.
Próbujesz najpierw, czy wyciągać?
Nie, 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 nie. Ja ci ufam. O, ten czosnek przypalony trzeba. Trzeba mi dać. Czy mi go dasz?
To będziesz źle.
Będziesz go tarła? Ten. To jest ta kostka taka.
Mhm.
Dawaj, dawaj.
Jeszcze, nie wiem, czy sobie przypominasz,
Czosnek, czosnek, czosnek. No.
na komunii Matyldy.
Mhm. A, były szparagi, tak.
Matylda nie Matylda, Martyna robiła... A Martyna to robiła.
Mhm.
Takie w boczku, pamiętasz te szparagi?
Tak, pamiętam. A Grucha był grillomistrzem.
Mhm, tak. No i te szparagi się rozchodziły tak szybko, że w sumie to nie zdążyłam ich spróbować wtedy. Wszystkim chyba smakowały. Martyna chyba też nie zjadła ani jednego.
Ale ekstra. Jejciu, bombowe są. A soliła się?
Nie, zapomniałam, szczerze mówiąc.
To dawaj je posolimy jeszcze. Będą jeszcze lepsze. No. Wtedy właśnie jak mi podałaś, to pamiętasz?
Tak.
To było z taką grubą solą i to było super ekstra.
Ale też soliłam je wtedy tuż przed podaniem. Ale ja zapominam o tym, to tylko dlatego, a nie dlatego, że...
No co to było?
Pieprz.
Zwykły?
Mhm.
Czekaj, a teraz?
Hmm?
Nic, nic, nic.
Nie cierpię tego robić.
Ja to zrobię, jak chcesz. Daj.
Dobra, no chyba wystarczy, no nie będziemy tu cudować z tym serem, nie wiadomo.
Dawaj więcej.
No to ja się poddaję, czekam, muszę umyć ręce. A są w ogóle takie zapachy zimowe, powiem ci. Jak jest tak...
Mówisz o serze?
Nie, jak jest tak zapalone światło w kuchni, jest wieczór i czuję zapach oliwy i czosnku.
Mhm. Tak. Mhm. Aglio, olio i tak dalej.
To mi się kojarzy raczej z zimą, jesienią, z takimi zimnymi wieczorami.
Mhm. Czy ja mam na wszystkie, czy tak wybiórczo?
Na wszystkie, tylko no nie tak za bardzo dużo, nie? Dobra, będzie. Akurat Parmigiano Reggiano może... Reggiano? Reggiano? To się dobrze, to dobrze powiedziałam?
Parmigiano Reggiano i Grana Padano. To są dwa różne sery.
Grana Padano. No jest tam ich parę jeszcze innych.
I w różnych regionach są robione i z różnego mleka w ogóle.
Fajnych. No właśnie. W każdym razie chciałam powiedzieć, że ten akurat ser to można kupić bez problemu w Polsce, ale jednak przyjemność jest lepsza, większa, jak się je przywozi z Włoch.
Z Włoch, tak. I co, bierzemy to do salonu, czy jemy tutaj?
Nie, chodź do salonu.
Dobrze, jasne.
Nie po to w kominku jest napalone,
No, to mi się podoba.
żeby teraz...
Dobrze.
Specjalnie jesteś głodny? Co? Nie.
Chodź, zjemy szparagi, Władziuś.
Szparagi zjeść?
Wiem, tak pytam tylko. <laughs>
Dobra, to co?
Mhm. To kończymy ujęciami z kominka.